Witam wszystkich serdecznie. Mam Wam dzisiaj do pokazania unboxing zestawu Bolt e-2000. Otworzymy sobie paczuszkę, zobaczymy, co jest w środku, jakie komponenty składają się na ten zestaw i jak to wszystko wygląda po otrzymaniu przesyłki od sprzedawcy. Zapraszam. Przesyłka była jeszcze nieotwierana przeze mnie, także będziecie mogli zobaczyć dokładnie to, co otrzymujecie od sprzedawcy po otrzymaniu przesyłki. To co, zaczynamy otwieranie tej przesyłeczki. Za chwilę sobie powyjmujemy wszystkie jego poszczególne elementy i zobaczymy, co tam jest w środku. I pokrótce postaram się je Wam omówić. No tutaj muszę kamerę kawałek odsunąć, bo będzie nam przeszkadzać. A więc tak, mamy tutaj jakieś dokumenty, paragon, instrukcje, warunki gwarancji. To na razie odkładamy sobie na bok, bo tu każdy będzie miał swój paragonik. Tutaj mamy jakąś kopertę. Nie wiem, co w niej jest, zaraz zobaczymy. Już Wam pokazuję. Wiecie co, zrobimy troszeczkę inaczej. Ja ten karton przestawię na bok. Karton mamy już na boku przestawiony, także wyjmujemy wszystkie interesujące nas elementy tego zestawu. Tutaj mamy tą kopertę, o której przed chwilą wspominałem. O. Pusto. Oj. I teraz tak, co my tutaj mamy? Blokada obrotu osi. Tak to wygląda. Jedna blokada. Tu mamy drugą blokadę obrotu osi na drugą stronę osi silnika. Tutaj sobie na bok odłożymy. Klucz do odkręcania suportu przy pedałach. Tu folika chyba od niego. Tu mamy klucz do zdejmowania zębatki z tyłu, czy to kasety, czy też wolnobiegu. Bacik i klucz do zdejmowania korby. O proszę, jeszcze taki miły akcencik. Cukiereczki od firmy Bolt. Bierzemy kolejną rzecz z naszego zestawu. Teraz jest to kartonik. O, też z logiem firmy Bolt. Także co, również go otwieramy. Tu jakiś papierek niepotrzebny nam. I zobaczymy, co mamy tutaj.
Dobra, kartonik mamy otworzony, ten papierek nam nie będzie potrzebny, będzie nam tylko przeszkadzał teraz. I po kolei tutaj mamy puszeczkę ze sterownikiem, wejścia hermetyczne Higo, złącze XT90, jak się nie mylę, tak, XT90, czyli takie powiedzmy, które pozwala na puszczenie troszeczkę większego prądu. Odkładamy na bok. Tu mamy czujnik, znaczy magnesy od czujnika pas. Manetka gazu, też na złącze Higo. O, w ten sposób wyglądająca, papierek niepotrzebny. Tutaj mamy śrubeczki do przykręcania obudowy do ramy. Kolejna rzecz, tutaj mamy magnesy i taśmę dwustronną do przyklejenia czujników magnetycznych do klamek hamulcowych. A tutaj właśnie mamy te czujniki, które będą współpracować z tymi magnesami również na złącze Higo, czyli te wodoodporne. Tutaj mamy przewód łączący sterownik razem z wszystkimi komponentami, które znajdują się na sterze. Tu mamy czujnik pas, czyli ten czujnik pedałowania, mówiąc bardziej prosto. Całą gromadę pasków zaciskowych. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pasków w tym przypadku mamy w zestawie. Opaski neoprenowe, żeby pochować kable, które będą nam gdzieś tam ewentualnie zwisać, wystawać. Wtedy można je sobie zwinąć, te wszystkie przewody, w taki pęczek i wokół ramy założyć te paski neoprenowe, żeby nam to jakoś ładniej wyglądało. I tu zapewne mamy wyświetlacz, kartonik już jest niepotrzebny. Otwieramy pudełeczko, patrzymy, co jest w środku. Oczywiście pierwsza będzie instrukcja do wyświetlacza po angielsku. Tu mamy uchwyt do wyświetlacza razem z takimi podkładkami gumowymi. Używamy ich w zależności od tego, jakiej grubości mamy ster. I wyświetlacz Bolta, zapewne jest to wyświetlacz LCD 3 razem z przełącznikami i hermetyczną wiązką Higo. Także tak wygląda zestaw który znajduje się w kartoniku. Tutaj może sobie rozpakujemy te rzeczy jeszcze, żeby to pokazać Wam, jak to wygląda bez tej folii, bo to tak może troszeczkę nieładnie. Tego nie będziemy wyjmować, żeby śrubek nie pogubić. Te wszystkie klucze powyciągamy. Bez tych folii to będzie się troszkę lepiej prezentowało. O, klucz do ściągania korby. Klucz do ściągania zębatki. Ten papierek nam jest też niepotrzebny. Cukierków nie będę wypakowywał. Blokady też może nie będę wyjmował. Tutaj sobie otworzymy puszeczkę ze sterownikiem. O, wygląda to w ten sposób. Zaraz zobaczymy, co to w ogóle za sterownik tu siedzi. Podejrzewam, że on będzie miał 35 A. Tak, sterownik ma, jak widzicie, 35 A plus minus 2 A. To daje przy szybkim liczeniu. A co ja będę Was oszukiwał? Weźmiemy kalkulator i sobie policzymy tak jak trzeba. Czyli tak, jeśli bateria w pełni naładowana 48V ma 54,6 V, tak to wygląda, i pomnożymy to sobie przez 35 A, to wtedy wychodzi, że mamy wtedy mamy 1900 W mocy, czyli tutaj jakby te 2000 jest jakby zaokrąglone, prawda? Natomiast realnie ten silnik, ten zestaw powinien wyciągnąć w okolicach 1900 W przy w pełni naładowanej baterii. Także tak wygląda ten zestawik. Tutaj jakby w to pudełko, w tą puszeczkę mieści się tylko sterownik, jak widzicie. I te przewody będzie trzeba pochować tutaj w tą piankę neoprenową już po wszystkim, jak to będzie podłączone. Dobra, te wszystkie drobnostki mamy omówione. Przechodzimy do samego silnika. Uprzątnąłem już trochę na stoliku. Przechodzimy teraz do silnika. Zabieramy te styropiany. W tej chwili one nam są niepotrzebne. To zostawiamy i wyciągamy same koło z silnikiem. Wygląda to w ten sposób. Jeszcze chwila. Tutaj nic nie ma. Jeszcze nie omówiliśmy przewodu. Przewód również hermetyczny i ten przewód idzie od silnika do sterownika. <laughs> Nawet tak się fajnie zrymowało. Ale on był już tutaj jakby luzem z silnikiem, więc on też będzie nam w późniejszym czasie przy montażu potrzebny.
Teraz omówimy same koło z silnikiem i zaczniemy może od tego, co mi się rzuciło w oczy. Zobaczcie, tutaj mamy opaskę czerwoną. Ona zapobiega nam przed przecieraniem się dętki o felgę. W tych kołach, które ja do tej pory montowałem w innych zestawach, tego nie było. Należało to, tak jak w tym przypadku jest czerwona opaska, przełożyć po prostu ze swojego starego koła. Tutaj już to jest jakby w standardzie, więc to jest też jakby fajna rzecz. Koło jest tutaj, jak widzicie, uniwersalne. Można używać hamulców V-brake. Jest tutaj jakby miejsce cierne do klocków hamulcowych. I można również zamontować tarczę hamulcową. Są tutaj, patrzę, śrubki, także jak najbardziej można zamontować. Producent podaje, że ten silnik waży około 6 chyba, czy 6,5 kg, jak dobrze pamiętam. Więc no niestety swoje waży, aczkolwiek jest to silnik bezprzekładniowy, bezszczotkowy, także teoretycznie nie ma tam co się zepsuć. Ewentualnie łożyska, ale te łożyska to naprawdę w momencie, kiedy bardzo dużo użytkujecie tego roweru, dużo skaczecie, ale to już naprawdę trzeba mieć pecha, żeby coś w tym silniku uszkodzić. Teraz pokażę Wam, jak on wygląda z tyłu. O, tutaj przewód, bo nam przeszkadza. O, w ten sposób wygląda silnik z drugiej strony. Tutaj mamy bębenek, na który zakładamy kasetę. I właściwie chyba tyle. No tutaj nic więcej nie ma do dodania do tego silnika. Zobaczymy wszystko potem, jak to będzie wyglądało podczas montażu. A później przetestujemy go sobie, jak to działa, ale to już w kolejnych filmach. Na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!